Spotkał się lis z łosiem i zaczynają się sprzeczać, który jest bardziej wierny swojej żonie. Lis mówi: ja jestem taki wierny, że jak idzie koło mnie jakaś ładna rudowłosa lisica, to nawet na nią nie patrzę. A łoś na to: to jest jeszcze nic, jak ja oglądam filmy dla dorosłych, to tylko te bez samic.
Miś z bobrem zbudowali statek pasażerski. Do obsługi pasażerów zatrudnili lisicę. Bilety na rejs wykupiły wszystkie zwierzęta z lasu. Statek wypłynął. Lisica chodzi po pokładzie i rozdaje drinki. Widzi, że zajączek zaczyna wymiotować. Podchodzi, daje mu worek. Reszta zwierząt zaczyna sobie z niego żartować. O, jaki delikatny, pierwszy raz na wodzie i już rzyga. Po chwili worek zrobił się już pełny, więc lisica poszła po kolejny. Gdy już wróciła, zauważyła, że reszta pasażerów też rzyga, a zajączek ma pusty worek. Pyta się zajączka, co się stało, a zając na to.
Przelewało się, to upiłem. Spotkał się lis z łosiem i zaczynają się sprzeczać, który jest bardziej wierny swojej żonie. Lis mówi: ja jestem taki wierny, że jak idzie koło mnie jakaś ładna rudowłosa lisica, to nawet na nią nie patrzę. A łoś na to: to jest jeszcze nic, jak ja oglądam filmy dla dorosłych, to tylko te bez samic.